Witajcie, drodzy słuchacze i obserwatorzy kanału. Dzisiaj zajmiemy się szczególnym i przemieniającym tematem – siłą ciszy. W świecie pełnym ciągłego hałasu i bodźców często nie doceniamy siły i mądrości, jakie może nam zaoferować cisza. W tym filmie odkryjemy 5 sytuacji, w których cisza jest najlepszą reakcją, pomagając Ci stać się mądrzejszym, zamożniejszym i bardziej połączonym ze sobą i wszechświatem. Cisza to nie tylko brak dźwięku, ale potężne narzędzie, które pozwala nam poruszać się po zawiłościach życia z jasnością i intencją. Od czasów starożytnych filozofowie i mistrzowie duchowi wychwalali cnoty ciszy, ucząc nas, że w niej kryje się klucz do prawdziwego zrozumienia i wewnętrznego spokoju. Przygotuj się na inspirującą podróż, która odkryje, jak cisza może być potężnym narzędziem w Twoim życiu. Pierwszą sytuacją, w której powinniśmy zachować milczenie, jest zażarta kłótnia. Kiedy emocje wzmagają się, słowa mogą stać się ostrą bronią, która powoduje głębokie rany. W takich chwilach cisza nie jest oznaką słabości, ale mądrości i samokontroli. Wyobraź sobie siebie w sytuacji, w której napięcie jest wyczuwalne, a każde wypowiedziane słowo może jeszcze bardziej zaognić konflikt. Zamiast ulegać pokusie impulsywnego reagowania, weź głęboki oddech i wybierz ciszę. Pozwala przetworzyć emocje, jasno ocenić sytuację i zareagować w przemyślany i konstruktywny sposób. Cisza zapewnia potrzebną pauzę, przestrzeń do refleksji, która może rozładować gniew i utorować drogę do wzajemnego zrozumienia. Zamiast postrzegać ciszę jako abdykację, potraktuj ją jako świadomą strategię zachowania harmonii i szacunku w związkach. Pokazuje, że bardziej cenisz spokój wewnętrzny niż wygranie chwilowej kłótni. Co więcej, cisza w środku kłótni może również służyć jako lustro, odbijające intensywność emocjonalną drugiej osoby, często prowadząc do autorefleksji na temat własnego zachowania. Jest to akt współczucia dla siebie i szacunku dla drugiej osoby, stwarzający obu stronom szansę na powrót do stanu równowagi emocjonalnej przed wznowieniem rozmowy w bardziej spokojny i skuteczny sposób. Zatem następnym razem, gdy znajdziesz się w gorącej kłótni, pamiętaj, że cisza może być Twoim największym sprzymierzeńcem, dostarczającym mądrości, której potrzebujesz, aby przekształcić konflikt w szansę na rozwój i wzajemne zrozumienie. Druga sytuacja, w której powinniśmy cenić ciszę, ma miejsce wtedy, gdy nie jesteśmy całkowicie pewni faktów. Wyobraź sobie, że uczestniczysz w rozmowie, w której pojawia się kontrowersyjny lub złożony temat i czujesz presję, aby wnieść coś istotnego.
W świecie zalewanym przez lawinę informacji pokusa wyrażenia opinii bez dogłębnej wiedzy jest ogromna. Zamiast jednak ulegać tej presji, wybranie ciszy może być aktem prawdziwej mądrości i pokory. W tym kontekście milczenie oznacza uznanie, że prawdziwa mądrość pochodzi z pełnego i uzasadnionego zrozumienia, a nie z założeń czy niekompletnych informacji. Milcząc, okazujesz uczciwość intelektualną, pokazując, że wolisz słuchać i uczyć się niż mówić bez powodu. To milczenie jest okazją do poszukiwania prawdy i pogłębienia wiedzy przed podzieleniem się swoją opinią, unikając rozprzestrzeniania się dezinformacji, która może powodować nieporozumienia i utrwalić ignorancję. Dodatkowo milczenie może być wyrazem szacunku wobec innych, wskazując, że bardziej cenisz dyskusję opartą na faktach i wnikliwą refleksję niż chęć bycia wysłuchanym za wszelką cenę. Kiedy w obliczu niepewności wybieramy ciszę, inspirujemy innych do tego samego, promując bardziej odpowiedzialne i przemyślane środowisko dialogu. Ta cisza nie jest pustką, ale przestrzenią refleksji i poszukiwania wiedzy. To przypomnienie, że nie na wszystko musimy mieć natychmiastową odpowiedź i że czasami największym aktem mądrości jest rozpoznanie tego, czego jeszcze nie wiemy. Ostatecznie cisza w takich chwilach jest oznaką dojrzałości i samoświadomości, pozwalając ci wnieść bardziej znaczący i odpowiedzialny wkład, gdy tylko w pełni zrozumiesz fakty. Zatem następnym razem, gdy znajdziesz się w sytuacji, w której fakty są niejasne, wykorzystaj moc ciszy jako ścieżkę do prawdziwego zrozumienia i bardziej autentycznej, wywierającej wpływ komunikacji. Trzecia sytuacja, w której powinniśmy cenić ciszę, to przebywanie na łonie natury. Wyobraź sobie, że idziesz przez gęsty las, gdzie każdy liść szepcze starożytne tajemnice, a każdy strumień śpiewa spokojną melodię. W świecie zdominowanym przez ciągły hałas miast, pośpiech dnia codziennego i nieustanne powiadomienia cyfrowe, przyroda oferuje nam schronienie spokoju i introspekcji. Cisza w tym kontekście to nie tylko brak sztucznego hałasu, ale obecność harmonii, która łączy nas z czymś większym i głębszym. Kiedy pozwalamy sobie na ciszę pośród natury, otwieramy nasze zmysły na bogatsze i pełniejsze doświadczenia. Zaczynamy zauważać śpiew ptaków, szelest liści, subtelny ruch życia wokół nas. Ta cisza ponownie łączy nas z istotą bycia częścią planety, przypominając nam o naszej współzależności ze środowiskiem naturalnym. Co więcej, cisza w przyrodzie ma moc terapeutyczną. Może złagodzić stres, uspokoić niespokojny umysł i przynieść dobre samopoczucie i odnowienie. Badania pokazują, że spędzanie czasu w cichym otoczeniu naturalnym może poprawić nasze zdrowie psychiczne i fizyczne, promując poczucie wewnętrznego spokoju i jasności umysłu.
Ten rodzaj ciszy oferuje również wyjątkową okazję do autorefleksji. Z dala od rozproszeń i presji codziennego życia, możemy wyraźniej słyszeć własne wewnętrzne głosy, rozumieć nasze prawdziwe pragnienia i potrzeby oraz znajdować rozwiązania problemów, które w innym przypadku mogłyby wydawać się nie do pokonania. Dlatego odnajdując się w naturalnym środowisku, pozwól sobie na chwilę ciszy. Niech spokój natury wypełni Twój umysł i serce, zapewniając regenerującą przerwę i nowe spojrzenie na życie. Cisza w naturze to dar, który pomaga nam odkryć na nowo wewnętrzny spokój i mądrość, które często są przyćmione przez zgiełk nowoczesności. Czwartą sytuacją, w której cisza ukazuje swoją moc, jest medytacja lub modlitwa. Wyobraź sobie, że siedzisz w spokojnym miejscu, z dala od zgiełku dnia codziennego, gdzie możesz zamknąć oczy i zwrócić się do wewnątrz. W tym kontekście cisza to nie tylko brak dźwięku, ale intensywna obecność spokoju i skupienia. Podczas medytacji cisza pozwala wyciszyć nieustanny hałas umysłu, te wewnętrzne głosy, które nieustannie komentują, oceniają i planują. To chwila pauzy, w której możesz po prostu być, bez konieczności wykonywania jakichkolwiek zewnętrznych bodźców lub reagowania na nie. Ta wewnętrzna cisza otwiera drzwi do stanu jasności umysłu, w którym rozpraszają się niepokojące myśli i można doświadczyć całkowitego spokoju. W modlitwie cisza odgrywa równie przemieniającą rolę. To w ciszy możesz poczuć głębsze połączenie z boskością, niezależnie od tego, jak rozumiesz świętość. Zamiast recytowanych słów i pieśni, cisza pozwala na bardziej intymną i osobistą komunikację z transcendencją. Tworzy przestrzeń, w której możesz usłyszeć nie tylko własne modlitwy, ale także subtelne, intuicyjne odpowiedzi, które wypływają z głębi twojej istoty. Co więcej, cisza podczas tych praktyk duchowych stwarza okazję do samopoznania. Pozwala zbadać swoje emocje, zrozumieć swoje motywacje i dostosować się do najwyższego celu. Dzięki ciszy możesz uzyskać głęboki wgląd w swoje życie i swoją ścieżkę, otrzymując wskazówki, które często są zaciemnione przez ciągły hałas świata zewnętrznego. Ta cisza nie jest pusta, jest pełna możliwości i znaczeń. Jest to żyzna przestrzeń, w której umysł może odpocząć, a dusza może rozkwitnąć. Dlatego praktykując medytację lub modlitwę, cenij ciszę jako istotny element. Niech poprowadzi cię do stanu spokoju i głębokiego połączenia, oferując jasność, mądrość i duchową odnowę, która będzie ci towarzyszyć podczas codziennej podróży.
Piąta sytuacja, w której niezbędna jest cisza, to sytuacja, gdy ktoś ufa, że się odezwiesz. Wyobraź sobie, że bliski przyjaciel lub członek rodziny przychodzi do ciebie w chwili bezbronności, szukając ramienia, na którym mógłby się wypłakać lub ucha, które cię wysłucha. Zamiast spieszyć się z udzielaniem porad lub próbą rozwiązania problemu, milczenie może być najpotężniejszą i najbardziej współczującą reakcją. Kiedy milczymy, jesteśmy naprawdę obecni dla drugiej osoby, tworząc bezpieczną przestrzeń, w której czuje się ona wysłuchana i zrozumiana. To milczenie nie jest bierne, ale aktywne i pełne empatii. Przekazuje wiadomość, że jesteś tam, całkowicie zaangażowany, bez osądzania i przerw. Czasami słowa mogą wydawać się niewystarczające lub nieadekwatne w obliczu bólu lub cierpienia innej osoby i to w ciszy odnajdujemy głębię emocjonalnego wsparcia. Cisza pozwala na swobodne wyrażanie siebie, bez presji otrzymywania natychmiastowych rozwiązań lub komentarzy. Może to mieć niezwykle terapeutyczne działanie, ponieważ często werbalizując swoje uczucia, osoba zaczyna odnajdywać dla siebie jasność i zrozumienie. Co więcej, praktykując ciszę, unikasz ryzyka minimalizowania uczuć drugiej osoby lub narzucania sytuacji własnych spostrzeżeń i doświadczeń. Każda osoba ma własną drogę i sposób radzenia sobie z wyzwaniami, a cisza szanuje tę indywidualność, pozwalając jej przetwarzać emocje we własnym tempie. Cisza może również ułatwić stworzenie głębszego, bardziej autentycznego połączenia. Pokazuje, że cenicie i szanujecie przestrzeń emocjonalną drugiej osoby, wzmacniając więzi zaufania i intymności. W świecie, w którym każdy jest ciągle zajęty i rozproszony, ofiarowanie milczenia jest gestem miłości i troski, który ma trwały wpływ. Więc następnym razem, gdy ktoś przyjdzie do ciebie, aby dać upust emocjom, pamiętaj o sile ciszy. Ofiaruj swoją pełną, cichą obecność jako akt prawdziwego współczucia i wsparcia. Przekonasz się, że często prosty akt cichego słuchania może być bardziej uzdrawiający i znaczący niż jakiekolwiek słowa, które możesz zaoferować. Przyjrzyjmy się teraz, jak potężny wpływ cisza może mieć na nasze życie. W świecie nasyconym nieustannymi bodźcami i ciągłym hałasem, gdzie nieustannie jesteśmy bombardowani informacjami i żądaniami, cisza staje się prawdziwą ostoją spokoju i odnowy. Ta przestrzeń ciszy pozwala nam odłączyć się od zewnętrznych zakłóceń i zanurzyć się w stanie wewnętrznego spokoju, zapewniając naszemu umysłowi możliwość odpoczynku i naładowania baterii. Wykorzystując chwilę ciszy, jesteśmy w stanie promować głęboką jasność umysłu, niezbędną dla rozwoju kreatywności i świadomego podejmowania decyzji.
Dodatkowo cisza ma pozytywny wpływ na nasze samopoczucie emocjonalne, pomagając zmniejszyć poziom stresu i niepokoju, jednocześnie ponownie łącząc nas z naszymi najbardziej autentycznymi uczuciami. Włączenie tych cichych chwil do naszej codziennej rutyny, czy to poprzez medytację, kontemplację na łonie natury, czy po prostu przerwę na oddychanie, może być potężną ścieżką do kultywowania bardziej zrównoważonego, świadomego i dostatniego życia. Ta praktyka nie tylko wzmacnia nas wewnętrznie, ale także przygotowuje nas do stawiania czoła codziennym wyzwaniom z większym spokojem i pewnością siebie, przekształcając ciszę w niezastąpionego sojusznika w naszej osobistej i duchowej podróży. Cisza ma niezwykłą moc wzmacniania naszej percepcji i wzbogacania naszego doświadczenia życiowego. Kiedy pozwolimy sobie na wyciszenie hałasu zewnętrznego i wewnętrznego, jesteśmy w stanie wyraźniej usłyszeć nie tylko dźwięki otaczającego nas świata, ale także wewnętrzny głos, który często zostaje zagłuszony przez pęd dnia codziennego. Ten stan uważności, jaki zapewnia cisza, sprawia, że jesteśmy głęboko świadomi naszych najbardziej intymnych emocji, myśli i pragnień, pozwalając nam bardziej autentycznie odkrywać niuanse naszego istnienia. Łącząc się z tą wewnętrzną głębią, jesteśmy w stanie lepiej rozpoznać, co nas naprawdę motywuje i napędza, co z kolei umożliwia nam podejmowanie bardziej świadomych decyzji zgodnych z naszym prawdziwym celem w życiu. W tej przestrzeni introspekcji rozproszenia rozpraszają się i pojawiają się cenne spostrzeżenia, które pomagają nam wytyczyć bardziej znaczące i wzbogacające ścieżki. Zatem cisza to nie tylko brak dźwięku, ale potężne narzędzie do samopoznania i rozwoju osobistego, niezbędne do budowania życia, które rezonuje z naszą najgłębszą i najprawdziwszą esencją. W chwilach ciszy mamy możliwość dostępu do głębszego, bardziej autentycznego stanu kreatywności. Wielu wielkich artystów, pisarzy i myślicieli na przestrzeni dziejów odkryło, że najlepsze pomysły i arcydzieła powstają, gdy pozwalają sobie na chwilę spokoju i refleksji. To ciche środowisko tworzy żyzną przestrzeń do rozkwitu inspiracji, usuwając czynniki rozpraszające i zewnętrzne naciski, które często dławią nasze zdolności twórcze. W ciszy umysł uwalnia się od oczekiwań i niepokojów, otwierając wyobraźni drogę do swobodnego latania, bez ograniczeń. Ten stan kontemplacji nie tylko sprzyja pojawianiu się nowych idei, ale także pozwala na kształtowanie się niezwykłych powiązań pomiędzy różnymi koncepcjami, czego efektem są innowacje i oryginalne rozwiązania. Wyciszając otaczający nas świat, jesteśmy zaproszeni do zgłębienia głębi naszego umysłu i serca, gdzie kryje się prawdziwa kreatywność, ułatwiająca wewnętrzny dialog, który często owocuje zaskakującymi i cennymi odkryciami. W ten sposób cisza staje się niezastąpionym sprzymierzeńcem w procesie twórczym, zapewniając sprzyjające środowisko dla manifestacji geniuszu i spontanicznego i organicznego powstawania innowacji.
Cisza głęboko uczy nas sztuki cierpliwości, umiejętności coraz bardziej niezbędnej w świecie, w którym natychmiastowa satysfakcja stała się normą w niemal każdym aspekcie codziennego życia. Żyjemy w epoce szybkiej informacji i natychmiastowych reakcji, gdzie często kierujemy się pilnością natychmiastowych rezultatów. Jednak nauka czekania w ciszy, w chwilach kontemplacji i refleksji może okazać się wielkim wyzwaniem, ale także cenną i przemieniającą lekcją. Cisza uczy nas, że nie wszystko musi zostać rozwiązane szybko i że niektóre z najbardziej znaczących i satysfakcjonujących doświadczeń w życiu wymagają czasu i poświęcenia. Zaprasza nas, abyśmy zwolnili, obserwowali otaczający nas świat i zrozumieli, że prawdziwe piękno i najcenniejsze owoce często rozwijają się powoli, z biegiem czasu. Zatem, przyjmując ciszę, uczymy się cenić nie tylko rezultaty końcowe, ale także proces wzrostu i odkrywania, który nas do nich prowadzi. Cisza staje się nauczycielem, który pomaga nam docenić każdy etap podróży, zachęcając nas do kultywowania odporności i mądrości niezbędnych do stawiania czoła wyzwaniom życia ze spokojem. Ta praktyka cierpliwości, napędzana ciszą, pomaga nam zbudować bardziej zrównoważony i satysfakcjonujący sposób myślenia, w którym możemy znaleźć satysfakcję i znaczenie w małych rzeczach, a także przygotować nas do zbierania nagród z nasion, które zasiewamy z biegiem czasu. Co więcej, cisza może działać jako potężny katalizator uzdrowienia emocjonalnego, odgrywając fundamentalną rolę w naszym dobrostanie psychicznym. Kiedy potrafimy wyciszyć umysł, tworzymy środowisko sprzyjające przetwarzaniu bolesnych emocji i doświadczeń w zdrowszy i bardziej konstruktywny sposób. Ta przestrzeń ciszy daje nam możliwość refleksji nad naszymi najgłębszymi uczuciami, pozwalając nam odkryć korzenie naszego bólu i udręki bez zewnętrznych nacisków, które często nas otaczają. W ciszy możemy lepiej skonfrontować się i zrozumieć nasze emocje, co jest niezbędne w procesie zdrowienia. Zachęca nas do praktykowania przebaczenia, zarówno wobec innych, jak i wobec siebie, uwalniając urazy i więzy, które uniemożliwiają nam dalszy postęp. Ta praktyka wyzwolenia jest kluczowa, ponieważ puszczając to, co nam już nie służy, otwieramy przestrzeń do odnowy i rozwoju osobistego. Cisza staje się zatem prawdziwym lekarstwem dla duszy, działając jak balsam, który pomaga nam odnaleźć wewnętrzny spokój i przywrócić równowagę emocjonalną. Pozwalając, aby ten spokój przeniknął nasze życie, możemy kultywować większą świadomość siebie, ułatwiając głębsze połączenie z naszymi autentycznymi potrzebami i pragnieniami. W ten sposób cisza staje się cennym narzędziem w naszej podróży do samopoznania, pomagając nam pokonać emocjonalne burze ze spokojem i odpornością.
Ostatecznie, przyjmując ciszę, odnajdujemy ścieżkę do prawdziwego uzdrowienia i wewnętrznej przemiany, promując stan harmonii i równowagi, który odbija się we wszystkich obszarach naszego życia. Zatem, moi drodzy, nie zapominajcie o ogromnej przemieniającej mocy, jaką cisza może wnieść do naszego życia. Okazuje się, że jest niezbędnym sojusznikiem w chwilach konfliktu, zapewniając niezbędną przerwę, abyśmy mogli zastanowić się przed reakcją. Cisza jest nieocenionym źródłem mądrości, gdy znajdujemy się w niepewności, pozwala uspokoić nasze umysły i uzyskać dostęp do głębokich spostrzeżeń. Co więcej, staje się świętą przestrzenią połączenia, gdy jesteśmy zanurzeni w naturze, gdzie każdy dźwięk staje się wyraźniejszy, a każde doznanie intensywniejsze. Cisza służy również jako pomost do boskości, ułatwiając bogatszą i bardziej znaczącą komunikację wewnętrzną, w której możemy usłyszeć nasz wewnętrzny głos i połączyć się z czymś większym. I oczywiście jest to dar obecności, który oferujemy tym, których kochamy, tworząc bezpieczne i przyjazne środowisko dla prawdziwego dialogu i empatii. Włączenie ciszy do naszej codziennej rutyny jest zatem praktyką współczucia dla siebie i ważnym krokiem w naszym osobistym rozwoju. Obyśmy wszyscy starali się znajdować chwilę ciszy w ciągu dnia, pozwalając, aby zawarta w niej głęboka mądrość prowadziła nas w stronę dostatniego, zrównoważonego i znaczącego życia. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać tego typu cenne inspiracje. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.